Odkąd Wiedźmin trafił na Netflix, minęło sporo czasu, a mimo to wciąż trwa nieustanna debata w tym temacie. Witajcie! Czy wiecie, jak bardzo serial odszedł od literackiego kanonu Andrzeja Sapkowskiego? Dziś cofniemy się do kart opowieści i do oryginału, by zobaczyć, jak naprawdę wyglądali i jacy byli Geralt, Yennefer, Ciri czy Triss i reszta kompanii. Porównamy ich książkowy obraz z tym, co zobaczyliśmy na ekranie, a pomoże nam w tym sztuczna inteligencja, która wygeneruje najwierniejsze wizerunki postaci. Zacznijmy od Eskela.
Ciri spojrzała w górę na jego twarz i z trudem stłumiła krzyk przestrachu. To nie był człowiek. Chociaż stał na dwóch nogach, chociaż pachniał potem i dymem, chociaż nosił normalne ludzkie odzienie, to nie był człowiek. Żaden człowiek, pomyślała, nie może mieć takiej twarzy. Zobaczyła, że to jednak człowiek, że ma całkiem normalną ludzką twarz. Tyle, że zniekształconą długą, brzydką, półokrągłą blizną biegnącą od kącika ust przez cały policzek, aż do ucha. W sposób najmniej oczekiwany zachował się Eskel, który wstał, podszedł do czarodziejki, pochylając się nisko ujął dłoń i pocałował z szacunkiem. Eskel emanował silnie, silniej niż Geralt.
Eskel jest przedstawiony jako typowy wiedźmin ze szkoły Wilka. Surowy, wyszkolony wojownik o zarysowanej, niemal rugowatej twarzy. Najbardziej charakterystyczny element jego wyglądu to długa, zniekształcająca policzek blizna, biegnąca od kącika ust w stronę ucha, dzięki której bywa początkowo budzący respekt, a nawet lęk. W książkach bywa opisywany jako zewnętrznie podobny do Geralta, ale z własnymi cechami, mniej wyrazisty niż Geralt, ale bardziej pospolity w wyglądzie, co podkreśla jego solidność i normalność jako członka załogi Kaer Morhen. Z charakteru Eskel to postać stoicka, opanowana i praktyczna. Jest lojalny wobec swoich towarzyszy i bardzo obowiązkowy. Wykonuje swoje zadania bez zbędnych fanfar i dramatyzmu. Ma suchy, czasem ironiczny dowcip, jednak rzadko posuwa się do agresji słownej, w przeciwieństwie do Lamberta. W sferze emocjonalnej jest bardziej wyważony niż wielu innych wiedźminów. Nie szuka sensacji, ceni rutynę treningu i braterstwo. Można go opisać jako solidnego fachowca. Kompetentny, przewidywalny, nieprzesadnie poszukujący uwagi. Eskel zazwyczaj stoi i porusza się tak, jak przystało na doświadczonego wiedźmina. Pewnie, oszczędnie w gestach, bez teatralności.
Jego postawa to fachowiec przy pracy. Opanowanie, minimalizm ruchów i gotowość. W mowie jest oszczędny, krótkie, rzeczowe wypowiedzi, suchy humor i ironiczne docinki. Nie empatuje retoryką, raczej mówi to, co trzeba, bez ozdobników. W kontaktach z innymi wykazuje spokój, nie kryje jednak dystansu wynikającego z zawodowego nastawienia. A więc w skrócie, Eskel w prozie Sapkowskiego to klasyczny roboczy wiedźmin. Operator, nie celebryta. Jego siłą jest stałość, opanowanie i lojalność wobec braci. Wygląd, głównie blizna, nadaje mu surowego, budzącego respekt charakteru, ale pod tą maską kryje się człowiek kompetentny, wierny i w subtelny sposób ciepły w relacjach z tymi, których darzy zaufaniem. Zaś serialowy Eskel jest dramatycznie zmieniony pod względem charakteru i roli fabularnej. Zamiast być opanowanym, lojalnym i zrównoważonym bratem Geralta, kanonicznym, solidnym fachowcem, zostaje przedstawiony jako agresywny, arogancki i niepotrzebnie konfrontacyjny wiedźmin. Zmiana wizualna blizny w serialu jest znacznie mniejsza i mniej dramatyczna, nie oddając książkowego opisu budzącego grozę rugowatego wyglądu. Co więcej, wizualnie bardziej przypomina playboya pozującego z profila w mokrej koszulce niż surowego, zmęczonego rzemieślnika. Jego wątek zostaje całkowicie unicestwiony, gdyż ginie absurdalnie. Ta zmiana całkowicie niszczy charakter postaci i jej rolę, a jego bezsensowna śmierć nie ma żadnego uzasadnienia fabularnego, wywołując oburzenie wśród fanów. Vilgefortz.
Vilgefortz wyglądał na 35. Był wysoki i dobrze zbudowany, nosił krótki wams na rycerską modłę, ale oczywiście bez herbu. Był też diablo przystojny. Vilgefortz z Roggeveen, czarodziej o imponującej postawie, o szlachetnych i pięknych rysach, o szczerym i uczciwym głosie.
Vilgefortz przedstawiony jest jako mężczyzna młody jak na maga, około 30 kilku lat, wysoki i dobrze umięśniony, o wyrazistych, szlachetnych rysach twarzy, przystojny w sposób, który przyciąga uwagę, zwykle ubrany z wyczuciem stylu, na przykład krótszy wams na modłę rycerską. Jego prezentacja łączy w sobie elementy wojownika i arystokraty. Jest ambitny, charyzmatyczny i bezwzględny w dążeniu do celu. Potrafi być serdeczny i przekonujący, lecz jego uprzejmość maskuje kalkulację i skłonność do manipulacji. Myśli strategicznie, jest pewny swej narracji i gotów poświęcić innych dla własnych planów. Porusza się i zachowuje z pełnym opanowaniem i godnością.
Emanuje pewnością siebie i autorytetem. Mówi płynnie, kulturalnie i przekonująco. Ma głos i sposób wypowiedzi, które budzą zaufanie i respekt, co ułatwia mu zdobywanie wpływów i sojuszników. Vilgefortz to w skrócie uosobnienie ambitnego, zdolnego i niebezpiecznego czarodzieja. Atrakcyjny, charyzmatyczny lider, który potrafi manipulować ludźmi i instytucjami dla własnych celów. Sapkowski przedstawia Vilgefortza jako maga o wyjątkowej mocy i umiejętnościach bojowych, dysponującego bogatym arsenałem zaklęć, przez co mógł z łatwością pokonać Wiedźmina w bezpośrednim starciu. To czarodziej, którego siła magiczna i wpływy czynią go jednym z najpotężniejszych antagonistów sagi. Serial zredukował siłę i charakter Vilgefortza, czyniąc go mniej niebezpiecznym antagonistą. Jego potężna inteligencja i książkowa, chłodna, manipulacyjna natura zostały mocno ograniczone, tak samo jak jego siła, potęga. W serialu aktor ma inny kolor skóry i brakuje mu szlachetnej, arystokratycznej aury. Zamiast krótszego wamsu na modłę rycerską nosi strój mniej podkreślający jego wszechstronność. Zmiany te osłabiają kontrast między jego książkową urodą a wewnętrzną nikczemnością. Pamiętam, jak żal było mi patrzeć, gdy w pierwszym sezonie jedna z najpotężniejszych postaci w uniwersum dostaje manto od Cahira. Jeśli możesz, zachęcam Cię do zostawienia już teraz łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza. Być może to nic, a mi bardzo może to pomóc. Wracamy do materiału.
Tak, Vesemir był naprawdę stary. Kto wie, czy nie starszy niż Kaer Morhen. Ale szedł ku niej szybkim, energicznym i sprężystym krokiem. Jego uścisk był krzepki, a dłonie mocne. Choroba Vesemira nie mogła być niczym innym jak pretekstem. Vesemir był wiedźminem. To, że był zarazem wiekowym dziadem, nie zmieniało faktu, że zdrowia mogło mu pozazdrościć wielu młodych.
Vesemir to bardzo stary wiedźmin. Ma siwe, posiwiałe włosy i brodę, zmarszczoną twarz, obwisłą żuchwę, ale ciało wciąż sprawne. Ma mocne, pracowite dłonie i sylwetkę zdradzającą, że kiedyś był twardym, wyszkolonym wojownikiem. Jego wygląd nosi znamiona wieku, lecz nie słabości. Z charakteru jest mentorem i ojcowską postacią Kaer Morhen. Rozsądny, doświadczony, odpowiedzialny. Praktyczny, lojalny wobec swoich, surowy gdy trzeba, ale też ciepły i opiekuńczy wobec młodszych. Ceni porządek, obowiązek i fach. Mniej empatuje ideami, bardziej stawia na rzemiosło. Porusza się oszczędnie, lecz sprężystym krokiem. Gesty ekonomiczne, stary fachowiec przy pracy. Mówi z autorytetem i spokojem, często z chłodnym humorem lub zgryźliwą uwagą. Jego ton budzi zaufanie i respekt. Rzadko popada w przesadę czy patos.
Podsumowując, Vesemir to stara, ale wciąż silna skała Kaer Morhen. Uosobnienie doświadczonego wiedźmina, będący opoką i mentorem dla młodszych. Jego aura to mieszanka dojrzałości, doświadczenia i stałości moralnej, przy czym nie załamuje się wiekiem ani zmęczeniem. Pozostaje kimś, na kogo można liczyć, kimś, kto zna fach, zwykle wie, co robić i dysponuje siłą zarówno fizyczną, jak i psychiczną. W serialu literacka skała Kaer Morhen utraciła swój autorytet i stabilność. Został pokazany jako postać słaba, niepewna i pełna lęku. Zmiana wizualna. W serialu Vesemir wydaje się fizycznie bardziej kruchy i wyczerpany niż w kanonie. Choć zachowano siwe włosy i brodę, jego postawa nie emanuje już niezniszczalną siłą i pewnością siebie najstarszego i najsprawniejszego Wiedźmina. Co więcej, wizualnie budzi skojarzenia bardziej wujka z wąsem z wesela niż surowym i budzącym respekt Wiedźminem mentorem. W serialu stracił też autorytet. Pokazano go jako słabego i niepewnego, co znacząco zmieniło ton relacji z Geraltem. Jest przedstawiony jako lekko zgorzkniały, surowy mentor, który popełnia błędy i traci kontrolę nad Kaer Morhen.
Yennefer była bardzo piękna. W porównaniu z delikatną, bladą i raczej pospolitą urodą kapłanek i adeptek, które Ciri oglądała co dnia, czarodziejka jaśniała urodą świadomą, wręcz demonstracyjną, zaakcentowaną, podkreśloną w każdym szczególe. Patrzył na idącą u jego boku Yennefer, na biało-czarno-brylantową Yennefer o kruczych włosach i fiołkowych oczach. Panowie tu o interesach, jak słyszę. Yennefer usiadła, wyciągając przed siebie zgrabne nogi w czarnych pończochach. Beze mnie?
Yennefer jest niezwykle piękną kobietą, której uroda została wymuszona i wzmocniona przez magię. Ma krucze włosy, fiołkowe oczy, proporcjonalną sylwetkę i idealne rysy twarzy. Magia wyrównała jej nogi, kości i usunęła wszelkie blizny, co sprawia, że jej wygląd jest świadomy i demonstracyjny. Jest elegancka, zawsze schludnie ubrana, a jej prezentacja przyciąga uwagę i budzi respekt. Z charakteru Yennefer jest ambitna, inteligentna, wyrachowana i przebiegła, zdecydowana w dążeniu do celu. Potrafi manipulować sytuacjami i ludźmi, ale równocześnie jest lojalna wobec tych, których kocha, zwłaszcza Ciri. W relacjach z Geraltem jest pełna pasji, dumy i determinacji. To postać silna psychicznie, nieustępliwa i świadoma własnej wartości. Porusza się pewnie, z wdziękiem i elegancją. Każdy gest jest wyważony. Mówi zdecydowanie, przekonująco i z dystansem. Czasem sarkastycznie lub ironicznie. Potrafi być czuła i opiekuńcza, ale także chłodna i zdystansowana, w zależności od sytuacji.
Jej zachowanie zawsze sygnalizuje kontrolę nad sytuacją i własnym wizerunkiem. Podsumowując, Yennefer to postać złożona, piękna, silna, inteligentna i ambitna czarodziejka, której wygląd i zachowanie są świadectwem władzy, wiedzy i doświadczenia. Jej aura łączy w sobie elegancję, magnetyzm i surowość. Potrafi oczarować, przekonać i dominować, a jednocześnie pozostaje opiekuńczą i lojalną osobą wobec bliskich. Serialowa Yennefer jest dramatyczna, emocjonalna i impulsywna, co jest fundamentalną zmianą wobec literackiego pierwowzoru. Zaś w zmianie wizualnej, choć krótsze włosy i fiołkowe oczy zostały zachowane, serial zbyt wcześnie odsłania i rozbudowuje wątek jej garbu i zniekształcenia przed transformacją. W książkach Yennefer, gdy tylko pojawia się w opowiadaniach, jest już świadomie piękną czarodziejką, a jej wada fizyczna to wiedza ukrywana przed światem. Poprzez zbyt dosłowne i wczesne pokazanie jej kalectwa, serial osłabił jej tożsamość i demonstracyjną urodę, opisaną przez Sapkowskiego. Została również zmieniona karnacja. Staje się mniej wyrachowana, mniej pewna siebie i gorzej opanowana niż w książkach.
Triss była młodą kobietą o rudawych włosach, które spływały luźno po ramionach. Jej twarz była delikatna, a oczy zielone, błyszczące inteligencją. Triss nie bała się mówić, co myśli. Jej głos, choć delikatny, niósł ze sobą autorytet i zdecydowanie, które sprawiały, że ludzie słuchali.
Triss Merigold to młoda, rudowłosa, kasztanowo-ruda czarodziejka o szmaragdowych oczach i drobnej, pełnej gracji sylwetce. Wygląda delikatnie, młodo i atrakcyjnie. Jej włosy są gęste i bujne. Z powodu licznych blizn odniesionych w bitwie pod Sodden, Triss unika noszenia wydekoltowanych szat. Jest to kluczowy, fizyczny ślad jej przeszłości. Preferuje ubrania w odcieniach zieleni i błękitu, które podkreślają jej subtelną elegancję. Charakteru Triss jest postacią ciepłą, serdeczną i niezawodnie lojalną wobec przyjaciół, zwłaszcza Ciri i Geralta. Jest odważna, sprytna i inteligentna, a jej działania są często motywowane głęboką empatią i poczuciem moralności. Ma silny instynkt opiekuńczy. Choć jest potężną czarodziejką, w politycznych intrygach często bywa naiwna lub postępuje z nadmierną ostrożnością. Porusza się z lekkością, wdziękiem i naturalną elegancją. Mówi stanowczo, ale delikatnie, potrafiąc jednocześnie wzbudzić zaufanie i autorytet. W kontaktach z bliskimi jest troskliwa i opiekuńcza, przyjmując czasem rolę mediatora lub głosu rozsądku. Mimo swej mocy, jej zachowanie bywa naznaczone nieśmiałością i powściągliwością, wynikającą z jej traumy z Sodden, co sprawia, że jest bardzo ostrożna. Podsumowując, Triss Merigold to młoda, ruda czarodziejka, której fizyczny wygląd nosi trwały ślad traumatycznej przeszłości.
Łączy w sobie ciepło, lojalność i głęboką empatię z inteligencją i odwagą. Jej postawa jest wyważona i pełna gracji, budzi sympatię i zaufanie. Jednak pod tą fasadą kryje się złożona postać, która stawia czoła własnym słabościom i wyzwaniom politycznym. Zaś serialowa adaptacja została drastycznie zmieniona pod względem wyglądu i charakteru. Najbardziej uderzającą zmianą jest kolor włosów. Z kasztanowo-rudej miedzianej czarodziejki stała się brunetką lub ma włosy w bardzo ciemnym odcieniu brązu. Dodatkowo aktorka ma inne pochodzenie etniczne niż sugeruje opis z książek. Drugi kluczowy element wizualny został pominięty. W serialu nie ma wyraźnych śladów jej traumy z Sodden, co w książkach było głównym powodem, dla którego nigdy nie nosiła wydekoltowanych szat. Z charyzmatycznej, pewnej siebie i silnej czarodziejki, która zyskała autorytet, stała się spokojniejszą i bardziej zahamowaną postacią. Stała się taką ciotką dla Ciri.
Miała jasne, mysiopopielate włosy i wielkie, jadowicie zielone oczy. Nie mogła mieć więcej niż 10 lat. Spod popielatej, nierówno i nieładnie obciętej grzywki patrzyły ogromne, szmaragdowo-zielone oczy, dominujący akcent w małej twarzyczce o wąskim podbródku i lekko zadartym nosku. Ciri zawstydziła się nagle, zawstydziła swych podrapanych łokci, spierzchniętych dłoni, połamanych paznokci, włosów zbitych w szare strączki.
Ciri to drobna, smukła dziewczyna o popielatych, z czasem srebrzystych włosach i wielkich, szmaragdowo-zielonych oczach. Jej twarz ma wąski podbródek, lekko zadarty nosek i z biegiem lat zostaje naznaczona blizną na policzku, śladem trudnych doświadczeń. Z charakteru od dziecka jest uparta, dumna i niepokorna, ale zarazem wrażliwa i lojalna wobec bliskich. Wyróżnia ją odwaga i poczucie sprawiedliwości. Z czasem staje się bardziej twarda i powściągliwa, choć w głębi serca pozostaje emocjonalna i empatyczna. Porusza się z lekkością i pewnością, typową dla wiedźminki. Mówi bezpośrednio i szczerze, często impulsywnie, czasem z gniewem lub zadziornością, ale potrafi też mówić spokojnie i dojrzale. W skrócie, Ciri to smukła, popielatowłosa dziewczyna o zielonych oczach i twarzy z blizną, silna, dumna i wrażliwa. Łączy w sobie zwinność wojowniczki, emocjonalność dziecka i odwagę kogoś, kto przetrwał więcej niż powinien. Zaś w adaptacji Ciri po prostu zbyt szybko dojrzewa. Staje się centralną postacią już od pierwszego sezonu. Wizualnie, choć ma popielate, srebrzyste włosy i zielone oczy, w książkach jest opisywana jako drobna, chuda, podrapana, często z włosami zbitymi w szare strączki. W serialu jest ona zbyt szybko upolityczniona i ugrzeczniona wizualnie. Przyspieszono wątki, zmieniając dynamikę jej relacji z Geraltem i Yennefer.
Zamiast dziecka już od początku dostajemy zbuntowaną się nastolatkę.
Nikt nie mógł wówczas przewidzieć i zgadnąć, że z tego trzynastolatka, teraz osoby bez żadnego znaczenia w kraju rządzonym przez Radę Regencyjną i Dijkstrę, wyrośnie król. Król, który, odpłaciwszy wszystkim doznane przez siebie i matkę zniewagi, przejdzie do historii jako Radowid Wsrogi.
Radowid V w momencie objęcia władzy jest jeszcze nastolatkiem. Książki opisują go jako szczupłego, piegowatego młodzieńca o znudzonym spojrzeniu. Te detale sugerują jego młody wiek i niewinny, niepozorny z pozoru wygląd. Mimo młodzieńczych proporcji, jego obecność jest ściśle związana z władzą i stanowiskiem króla, co nadaje mu powagę i aurę autorytetu, który z czasem wraz z jego rosnącym okrucieństwem staje się coraz bardziej dominujący. Drastyczna zmiana charakteru młodego Radowida nastąpiła po zamordowaniu jego ojca, króla Wizimira II, w wyniku spisku związanego z wydarzeniami na Thanedd. Zmuszony do wczesnego objęcia tronu, wpadł pod wpływy Rady Regencyjnej, a zwłaszcza wszechwładnej czarodziejki Filipy Eilhart, która w praktyce sprawowała regencję i nim manipulowała. To otoczenie pełne politycznych intryg, walki o władzę i bezpośredniej zdrady ze strony najbliższych współpracowników uczyniło z Radowida zimnego, surowego i skrajnie nieufnego władcę, który niemal wcale się nie uśmiechał. Całą energię i wybitny intelekt skierował na odzyskanie kontroli nad państwem i zaplanowanie brutalnej zemsty na wszystkich spiskowcach, zwłaszcza na Filipie i całym kręgu czarodziejów. Radowid jest opanowany i pełen dumy. Zachowuje się jak władca, nawet gdy był młody. Jego sposób bycia nie jest opisywany w detalach gestu, ale wynika z pozycji króla. W kontaktach z innymi jest zdecydowany, pewny siebie i nakierowany na kontrolę sytuacji. Podsumowując, Radowid V w książkach Sapkowskiego jest młodym, nastoletnim królem, którego postawa i działania pokazują brutalność, srogość i zdecydowanie. Jego wygląd pozostaje w dużej mierze niedopowiedziany, lecz charakter i sposób bycia jasno okazują człowieka ambitnego, bezwzględnego i zdominowanego przez potrzebę władzy oraz zemsty za krzywdę doznane w dzieciństwie. Postać Radowida została całkowicie przepisana na potrzeby serialu. Z książkowego, fanatycznego, bezwzględnego i srogiego tyrana stworzono emocjonalnego, flirtującego intryganta i manipulatora. Wizualnie w serialu jest on znacząco starszy i pełni rolę dorosłego księcia, króla. Całkowite pominięcie jego nastoletniego, niepozornego wyglądu usunięto książkowy kontekst. Jest dużo starszą wersją księcia, później królem Redanii, przedstawionym jako biseksualny lovelas, Flirciarz i uwikłany w romans z Jaskrem. Jest to całkowite przepisanie charakteru i motywacji. Z fanatycznego tyrana zrobiono emocjonalnego, flirtującego intryganta. Ten dodany wątek seksualny i romantyczny nie ma żadnego uzasadnienia w kanonie, co całkowicie podważa jego późniejsze motywacje polityczne i paranoję.
I Fringilli Vigo, tej młodszej, sympatycznej, naturalnie wdzięcznej i skromnie eleganckiej, o zielonych oczach i włosach czarnych jak włosy Yennefer, ale mniej bujnych, krócej ostrzyżonych i gładko zaczesanych. Fringilla nie zaczerwieniła się. W ciągu minionych 3 miesięcy udało jej się wyprodukować magiczny krem działający na naczynia krwionośne. Dzięki kremowi rumieńce nie biły na twarz, choćby nie wiedzieć, jaki był wstyd. Loża, za wyjątkiem bladej jak trup Fringilli Vigo, pokiwała głowami.
Fringilla Vigo jest młodą, atrakcyjną czarodziejką Nilfgaardu o ciemnych włosach i zielonych oczach, o cerze białej jak mleko. Jej uroda jest subtelna, naturalna i elegancka, nieprzesadzona, a włosy ma gładko zaczesane i krótsze niż u Yennefer. Wygląda na osobę zadbaną i pewną siebie, co w połączeniu z jej zielonymi oczami nadaje jej obecności wyrafinowany, nieco onieśmielający charakter. Z charakteru Fringilla jest zdecydowana, pewna siebie i ambitna. Wykazuje lojalność wobec Nilfgaardu i gotowość do wykonywania poleceń loży. W kontaktach z innymi potrafi być stanowcza, co widać w jej działaniach i gotowości do uczestnictwa w misjach. Jestem zdecydowana i gotowa przystąpić. Dziękuję za zaufanie i za wyróżnienie. Porusza się pewnie i z wdziękiem, zachowując elegancję właściwą czarodziejce. Jej sposób mówienia jest rzeczowy, spokojny i stanowczy. Nie okazuje łatwo emocji, potrafi utrzymać kontrolę nad sytuacją. W jej gestach i spojrzeniu wyczuwalna jest dyscyplina oraz poczucie odpowiedzialności wobec własnej roli w loży. Podsumowując, Fringilla Vigo to ciemnowłosa czarodziejka Nilfgaardu o jasnej karnacji i zielonych oczach, wyróżniająca się elegancją i opanowaniem. Jest ambitna, zdyscyplinowana i wykazuje lojalność wobec Loży i Nilfgaardu. Pomimo swej roli agentki jest postacią złożoną. Potrafi być współczująca i szczera w uczuciach, na przykład do Geralta, ostatecznie ryzykując, by pomóc głównym bohaterom, co świadczy o jej wewnętrznym sercu i ludzkiej stronie. Rola Fringilli została drastycznie rozszerzona i zmieniona w adaptacji. Serialowa Fringilla nie zachowuje książkowego wyglądu, aktorka ma inny kolor skóry, a jej włosy są często bujne, a nie gładko zaczesane. Zmieniono jej wygląd, usuwając kluczowe detale jej dyskretnej, książkowej elegancji i koloru skóry, który wizualnie oddala ją od pierwowzoru. Jest przedstawiona jako centralna postać Nilfgaardu, fanatyczna i kluczowa dla religijnego kultu. Dodano wątki polityczno-religijne, których w oryginale nie było.
Więc dzisiaj dochodzimy już do końca. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej porównań książek do serialu. Netflix postawił na swoją wizję, ale czy to oznacza, że musimy ją zaakceptować? Oczywiście, że nie. I mamy prawo krytykować, gdy coś, co kochamy, zostaje zmienione na gorsze. Na koniec zostaw komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego.